Dwóch guardów, którzy też taklami.
I mamy ponownie problem ze snapem. Śliwowski powalony.
Wysoki snap.
Wysoki snap po raz kolejny, ale próba rzutu Śliwowskiego. I złapana!
I to jest.
Fantastyczny rzut Jan Kamiński ze złapaną piłką. Tutaj mamy i kolejny zły snap i ponownie Śliwowski musi się ratować i ponownie zostaje powalony. Ale mamy kolejny zły snap i to może się źle skończyć za chwilę, jeśli nie wyrzuci tej piłki Łukasz Śliwowski.
Ale
Tak jest!
no i dzisiaj już pokazał się ze świetnej strony.
Sprawdźmy teraz piłka do Rubacha. I mamy bardzo dobry bieg w pierwszej próbie.
I tylko dropy ratują tak naprawdę ich od tych kolejnych pierwszych prób.
A tutaj mamy błąd zagrywki, będzie powalony Nikodem Pokorski. Znów wysoki snap, ale nieco lepszy tym razem. Jest piłka do Kamińskiego. I Janek Kamiński teraz. Pierwszej próby nie będzie. Piłka oddana do Zaręby, który świetnym obrotem nam się tutaj popisuje. I mamy kolejny zły snap, ale ponownie ratuje się Śliwowski. Zobaczmy, czy mu się to uda. Spójrzmy, Nikodem Pokorski tymczasem. Dalekie podanie i bardzo ładnie złapane. Wymyślą dalej. Mamy odrzucenie piłki, bardzo dobry chwyt Stanisława Rubacha. Spójrzmy, będzie podanie. I jest kolejne złapane podanie.
Dobry snap.
I po raz kolejny Pokorski sam tym razem. Mamy pierwszą próbę i 15 yardów. Mamy też rzut na prawą stronę do Filipa Kosiora, który umyka. Znakomita akcja. I mamy błąd Łukasza Śliwowskiego i jeszcze piłka stracona i Angels przejmują piłkę.
Zgubiona.
Mamy też rzut bardzo dobry, Janek Kamiński. I wychodzi to na razie całkiem nieźle. Mamy rzut i mamy rzut przechwycony z numerem 17 Adrian Kruszewski. Jest dobry snap, jest bieg, jest Mateusz Zaręba po raz kolejny z piłką w rękach.
I to będzie pierwsza próba.
Świetna akcja, jest pierwsza próba i jeszcze trochę. Wracamy na murawę. Łukasz Śliwowski z podaniem do Do Szymona Kazberuka. Spójrzmy, będzie rzut Śliwowskiego, daleki
Do Jana Kamińskiego?
i piłka złapana.
Nie.
Spójrzmy, bo mamy kolejny daleki rzut i piłka ponownie złapana. Z numerem 98 Jan Grucza jest tym, który robi tutaj za rozgrywającego i przebija się prawie na pierwszą próbę, a może nawet na pierwszą próbę Jan Grucza. I próbuje ponownie sam Grucza, ale jest szybko powalony. Spójrzmy ponownie z piłką Rubach i ponownie wbiega prawie na pierwszą próbę, a może nawet na pierwszą próbę, nie, chyba jarda zabraknie. Systematycznie zbliżają nam się do pola punktowego Angels Toruń, zaledwie 22 jardy. Spójrzmy, piłka do Gruczy, który będzie rzucał, ale podanie jest zablokowane i przechwycone.
Podanie jest zblokowane i przejęte.
Ależ nam się tutaj dzieje. Spójrzmy, będzie rzut Kozłowskiego. Daleki i przechwycony po raz kolejny z numerem 24 Michał Kusel. 20.
Powiedzieć, że to kluczowy fragment meczu, to jakby nic nie powiedzieć.
Tak, tymczasem mamy piłkę na skrzydło, bardzo dobry bieg. I widzimy tutaj mamy rzut i mamy złapaną piłkę i to jest przyłożenie!
I to jest przyłożenie! To Szymon Kazberuk.
Szymon Kazberuk.
Jedynym zawodnikiem
No i zobaczmy, piłka na prawą stronę, ale powstrzymany z numerem 75 Arkadiusz Nikołajuk.
nieudana. Oczywiście ewentualny przechwyt też kończy już spotkanie.
Jest bardzo ładnie powalony.
Jeden sak. Teraz był blisko.
No i spójrzmy, kolejna próba dalekiego podania.
I podanie jest niezłapane, ale to jest bardzo blisko.
Ależ fantastyczna akcja obronna Maksymiliana Waszkiewicza.
Sprawa jasna.
Najważniejsza akcja meczu.
To musi być pierwsza próba.
Spójrzmy.
Dużo czasu ma rozgrywający Angels, ale powalony Szymon Kazberuk.
I zostaje powalony Lowlanders Białystok mistrzami Polski juniorów.
Szymon Kazberuk z sakiem.
Szymon Kazberuk zdecydowanie najlepszym zawodnikiem tej dogrywki. Mamy świętowanie w Białymstoku.